Rozdawszy cały majątek ubogim, Mikołaj skrył się za murami klasztoru, gdzie zamierzał spędzić resztę życia. Jednak stało się inaczej. Pewnej nocy miał sen, a głos w nim nakazał mu opuścić Patarę i udać się do Miry. Zaufał temu wezwaniu. W samej Mirze, mieście portowym, nie mając już żadnych pieniędzy, zamieszkał z biedakami pod murami kościoła. W tym czasie w mieście zmarł arcybiskup Jan i szukano kandydata na jego miejsce. Mówiono, że to głos samego Boga kazał biskupom wybrać tego, kto pierwszy o świcie wejdzie do kościoła. A Mikołaj mieszkał tuż przy kościele i codziennie, wczesnym rankiem, jeszcze przed innymi, udawał się do pustego kościoła na modlitwę. Jakież musiało być jego zaskoczenie, gdy tamtego ranka czekała już na niego przy drzwiach grupa biskupów i okrzyknęła go następcą arcybiskupa Jana. Mikołaj w całej swej skromności przyjął ten zaszczytny urząd tylko dlatego, że wcześniej miał sen, w którym sam Chrystus wręczał mu Ewangelię, a Maryja nakładała na jego ramiona biały pas zwany omoforionem, a noszony tylko przez biskupów. I znów zaufał wezwaniu. Historia określana mianem cudu na morzu to jedno z wielu niezwykłych wydarzeń przywoływanych w związku z osobą Mikołaja. Pewnego razu okręt pełen ludzi płynął z Egiptu do Miry. Po drodze rozszalał się potężny sztorm i wszyscy stracili nadzieję na ratunek. Przywoływano w rozpaczy imię Mikołaja, już wtedy znanego z cudów, i zwrócono się w modlitwie o pomoc. Na to jego postać pojawiła się na falach, rozkazała wiatrom, by ucichły, i zniknęła. Uratowani po dopłynięciu do Miry udali się do kościoła i tam przed ołtarzem rozpoznali swojego wybawcę. Byli tym tak poruszeni, że ci, którzy mieli nieczyste sumienie, zmieniali swoje życie na lepsze.
Mikołaja wzywano na pomoc nie tylko w czasie burzy na morzu, ale także w chorobach, zarazach, do obrony przed złodziejami. Każdy potrzebujący był przez niego wysłuchiwany i otrzymywał wsparcie. W ten sposób Mikołaj stał się patronem żeglarzy, marynarzy, piekarzy, kupców, pasterzy, sędziów, więźniów, dzieci, a także panien na wydaniu, sprzedawców perfum, wina, zboża, nasion, wytwórców guzików, uczonych, studentów i notariuszy.